Siema, siema, to ja. Przed chwilą się umyłam, mam totalnie mokre włosy, ale ogólnie dzisiaj, słuchajcie, cały praktycznie dzień, dobra, może nie cały dzień, to jest za dużo powiedziane, ale wiele godzin uczyłam się matmy, bo mam w tym tygodniu kolokwium. To jest moje takie pierwsze kolokwium. Och, słuchajcie, ile tego materiału jest, to jest po prostu tutaj jakieś notatki, ja to podzieliłam sobie w różne miejsca. Masakra jakaś. I ja Wam ogólnie tak powiem, jak na studiach to wygląda, bo myślę, że większość z Was jeszcze nie zaczęła studiów. W ogóle sorry za to lustro, ono jest strasznie brudne, teraz to widzę na żywo, tego tak nie widzę, zawsze jak włączę nagrywanie. I naprawdę z tej matmy materiału jest tyle, że to jest, ja nie wiem, to jest taka podwójna matura, naprawdę nie wiem, jak to nawet Wam porównać, ale na jednych zajęciach my potrafimy robić całe liceum i jeszcze więcej, tak właściwie było. I materiału jest naprawdę bardzo dużo i najgorsze jest to, że ten pan daje nam po jakimś jednym przykładzie, później oczekuje, że my umiemy milion przykładów, kiedy mamy tylko jeden na próbę. I on też nie daje nam rozwiązań bardzo często do przykładów, co jest cholernym utrudnieniem, bo jak ja chcę się nauczyć, to nie wiem, czy robię dobrze, czy nie. I najgorzej, jak robię źle, wiecie, uczę się źle i pogłębiam te błędy. To jest najgorsze. Plus ja niby ogarniam, teoretycznie wydaje mi się, że ogół ogarniam, ale tam są takie przykłady, takie różne właśnie rzeczy będę wymagał, że wystarczy, wiecie, jakiś jeden mini błąd w środku, jakiś minusik, plusik i już wszystko się posypie. I tak jest ogólnie z matmą, ale tutaj mam wrażenie, że tym bardziej tych metod jest tyle, że może się tam pomylić, czy mnożymy, czy dzielimy, wiele wzorów. Niestety nie będzie można mieć ich, tego trzeba je pamiętać, więc ja tam już ściągi uaktywniam, wiadomo. Mam to kolokwium w tym tygodniu i naprawdę trochę się boję, bo nie chciałabym po prostu pisać poprawki, wiadomo, o co chodzi, żeby mieć to z głowy, ale matma to jest jedno. Ja porównuję do innych też i ja naprawdę mam tego materiału, to jest taki zapierdziel. Natomiast jeszcze gorsze, czego się bardziej obawiam i z czego jest chyba jeszcze więcej materiału, a to już naprawdę bardzo dużo, i nie wiem, jak to trzymać, że mnie ręka boli, to ekonomia. Ja mam mikro i makroekonomię razem, tego jest tyle, że sobie, no po prostu tego to ja już naprawdę nie jestem w stanie opisać i ja bardzo się tego boję. Ja tego muszę to jakoś sprytem zdać czy coś takiego, bo po prostu nauczyć się na pamięć wszystkich definicji, wszystkich wykresów i to nie jest jakiś jeden zwykły wykres, tylko tam na tych wykresach są jakieś sinusy, kosinusy, to jest ekonomia. Ja naprawdę nie wiem, słuchajcie, jak to jest możliwe i to są dwa przedmioty, z których się najbardziej boję. Matma jeszcze mówię, jeszcze to jest do nauczenia się, tylko boję się też kolokwium z wykładu, nie wiem jak właściwie egzaminu z wykładu, nie wiem, jak on będzie wyglądał, boję się, że będzie taki bardziej teoretyczny. Jak ktoś wie z Was, to możecie mi powiedzieć, bo ja no nie wiem, nie widzę innej opcji niż po prostu zadania, tak jak na ćwiczeniach, na kolokwium z ćwiczeń, ale obawiam się, że mogą to być jakieś definicje i takie dziwne rzeczy i tego się naprawdę boję. Również w następnym tygodniu mam zaliczenie z ćwiczeń, ale te ćwiczenia też jest full tego, bo jest pełno różnych projektów, a ja tego tak nie lubię, tak mnie to wkurza. Serio, już czasem wolę posiedzieć i coś porobić sama, niż męczyć się tu z prezentacjami, jakimiś tu, wiecie, jakieś zbieranie danych na projekty, później przedstawianie tego z grupą, też umawianie się, komu pasuje, komu nie pasuje. No jest to bardzo uciążliwe. Żulika zaraz jeszcze muszę ogarnąć, dam mu leki i sama będę sobie robiła jakieś jedzenie, bo No, też jestem już trochę głodna. On tutaj wcina jakiś granulacik, a to, co tu narobił, to są, słuchajcie, kupy. Dobrze, że zrobił kupy, no bo wiadomo, coś tam ruszyło, ale z drugiej strony robi te kupy tak tragiczne, że no niezbyt dobrze to wygląda, no ale trudno, no lepiej tak, no też te wszystkie leki mu rozregulowują, więc to jest normalne. Dałam mu tą kuwetę, wskoczył do niej raz, możliwe, że nasikał i wyszedł, więc w sumie dobrze, że mu dałam, bo nie przesiaduje w niej, jest okej. Jak zacznie znowu przesiadywać, no to znowu może mu zabiorę, zobaczymy, po prostu chodzi mi o to, żeby on sobie krzywdy nie zrobił w tej kuwecie. I co jakiś czas mu sypię ten granulacik i on coś tam podjada. Też mam trzy rodzaje, więc trzy rodzaje mu, żeby mógł sobie wybierać, ale i tak raczej <laughs> wybiera jeden. Tu mu dałam trochę sianka do miski, to nie ruszył za bardzo, to jest też sianko dla niejadków, a i tak nie ruszył, no ale to nieważne. Teraz najważniejsze, żeby jadł po prostu granulat, który go troszeczkę utyczy, wiadomo o co chodzi. Ale powiem Wam, że serio tak te leki, to jest przeprawa taka, podawanie mu tych leków. A właśnie, muszę tu jeszcze przygotować wcześniej tabletki, żeby one się zdążyły rozpuścić w wodzie.
Słuchajcie, jest tak zimno, jest tak zimno. Wiecie, po czym ja jestem? Po kijeczkach. Mam zamazaną kamerkę, dlatego że wsadziłam telefon do kieszeni. W kieszeni miałam również mój kluczyk od auta, który jest sklejony taśmą i z tej taśmy idzie klej i się mój telefon cały robi w kleju. Słuchajcie, byłam na kijkach, jest tak zimno, tak mnie uszy bolą, uszy mi bolą, uszy i zatoki od zimna właśnie. Co sobie zapodałam? Nauszniczki dzisiaj sobie zapodałam, no i sobie byłam właśnie w nauszniczkach, tylko powiem Wam tak, nauszniczki minus taki, że nie grzeją całego łba, tylko uszy, a ja uszy dla mnie jest priorytet, ale i tak było mi zimno i jeszcze mam kolczyki i one mi przyciskają te kolczyki i mnie tu strasznie boli, wiecie, bo mi się wbijają. Zapomniałam szalika, było mi tak zimno, temperatura na minusie, ja tak miałam rękawy i tu miałam kijki i wyglądałam jak <laughs> jakaś zwierzyna z kończynami, serio. Strasznie, i jeszcze w dresie samym, pani się mnie pyta, czy nie jest mi zimno, ja mówię, jest, jest, ale niestety i tak łaziliśmy w jakimś parku, kółko, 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 coś jest taka okropna pogoda na taki sport, że masakra. Miałam tu kurtkę, ale jej nie wzięłam, nie wiem czemu jej nie wzięłam. Teraz zaraz jadę do Biedry i jadę jeszcze do apteki kupić podkłady higieniczne dla Żulika, bo właśnie, no mam jeszcze jeden ten podkład, a on, wiecie, używam teraz, jak on jest chory, tych podkładów. Sika co prawda do kuwety, więc to nie muszą być jakieś super chłonne, ważne, żeby po prostu, jak on robi takie brzydkie kupy, plus jak daję mu leki, żeby miała podłoże po prostu do tego. Koleżanka już pojechała tam, więc ja zaraz też tam jadę. Spotkamy się na wydziale, mamy jeszcze chyba ponad godzinę, więc spoko. A powiem Wam jeszcze, jaką dzicz odwaliłam. Słuchajcie, jechałam tutaj, śpieszyłam się, dlatego że miałam z 15 minut na dojazd. Wiedziałam, że dojadę raczej w tej godzinie, bo o tej godzinie nie ma już korków, bo jechałam na 10:30 tutaj. Ale słuchajcie, jaka akcja. Stoję sobie na skrzyżowaniu, byłam pierwsza do skrętu w lewo, a były jeszcze 2 albo 3 pasy do jazdy prosto, więc duże skrzyżowanie i pasy przede mną, przejście dla pieszych ze światłami. I ja czekam do skrętu w lewo. I nagle słyszę, że jedzie coś uprzywilejowanego, wiecie, ijo, ijo, ijo. No to ja mówię, kurna, dobra, zjeżdżam w lewo, pyk, więc zjeżdżam w lewo. Och, o, słuchajcie, w ostatniej chwili się zatrzymałam, ogarnęłam, że tyle mam, żeby lusterkiem przywalić w ten taki słup przy przejściu dla pieszych, wiecie, co się naciska, żeby światło się włączyło, zielone.
No to mówię, kurna, dobra. I jeszcze bardziej skręcam w lewo i stanęłam jakby tak na skos na przejściu dla pieszych, że ja już po prostu byłam jakbym pieszym, tylko że byłam autem. No i co mi się z tymi brwiami? Dobra, nieważne. Dobra, wywalone w to mam. Problem był taki, że jeszcze się nie mieściły auta, miałam wrażenie, i ja już stanęłam tak źle, że stwierdziłam, dobra, trudno. Słuchajcie, stanęłam i wrzucę wam w ogóle ten filmik, bo mam to, nagrałam to na snapa, ale nagrałam to w takim momencie, gdzie jeszcze nie stałam w najgorszej pozycji, jeszcze nie była największa dzicz. Za mną była policja, przede mną była policja, obserwowali, co ja robię, słuchajcie, bo ja odwalałam największą dzicz w tym skrzyżowaniu i ja wjechałam ostatecznie tak, i tego już nie mam tego nagranego, bo ja już się wtedy zesrałam, ja już byłam zestresowana, więc nagrałam tylko wtedy, jak jeszcze byłam na chillu, no nie? I jeszcze kanapkę jadłam w trakcie, miałam kanapkę, bo nie zdążyłam jej zjeść, bo podawałam tak długo leki żulowi, że nie zdążyłam zjeść śniadania. Wzięłam tą kanapkę i jechałam z tą kanapką, tutaj jeszcze na snapa, słuchajcie, masakra. Ostatecznie stanęłam tak, dosłownie jak pieszy, przodem do przejścia dla pieszych, dosłownie tak jakbym czekała, żeby przejść przez pasy, stanęłam tak autem. Ta policja się patrzy na mnie i ja mówię, no nie, dobra. I nie widziałam światła, czy jest zielone, więc leżałam tak, leżałam i tak się wychylałam, wiecie, przez szybę, żeby zobaczyć, czy jest już zielone światło, czy ja mogę już przejechać. Ominęło mnie jedno światło, drugie światło. Dobra, ruszam. I nie ruszyłam tak jak inne auta po jezdni, żeby skręcić w lewo, tylko wiecie, jak ruszyłam? Po pasach, jak pieszy. Jadę tą furą normalnie, przez pasy przejeżdżam, tam jakiś człowiek z naprzeciwka też po tych pasach przechodzi. Mijamy się na pasach, tylko że ja autem. I później pyk po skrzyżowaniu, pyk w lewo. Ta policja załamana. I ja już mówię, no nie, no pościg. Pościg zaraz będzie policyjny tutaj na mnie, no ale na szczęście nie było pościgu, <coughs> bo bym się spóźniła na mój WF, na moje kijeczki. Więc całe szczęście, no by mi powiedziała, że to w dobrym celu tak tutaj odwaliłam taką dzicz na tym skrzyżowaniu, bo tak dzięki temu karetka mogła przejechać. No ale dobra, na szczęście dobrze się skończyło. Słuchajcie, jadę, jadę, bo gadam, jest mi strasznie zimno. Może sobie kupię jakąś gorącą czekoladę już na wydziale, żeby się rozgrzać, bo tam mamy akurat bardzo duży wybór. Mamy bufet, mamy automaty, mamy jeszcze sklepik. Naprawdę akurat duży wybór jest, jeśli chodzi o jedzenie, a bufecik jest mega fajny. Tam bym zupkę zjadła sobie ciepłą, ale z drugiej strony to dopiero w jakby obiadowym menu, bo chyba od 13 jest menu obiadowe, albo jakoś tak, więc...
Ja nie mogę, spójrzcie, jakie urocze kapcie kupiłam. Zawsze w Pepco po prostu tam są super kapetki, jest duży wybór. Tym razem właśnie wzięłam takie krótsze, bo zazwyczaj brałam takie kozakowe, te pomponiki pewnie odpadną, no ale dobra, trudno. A teraz wzięłam krótsze, bo mi po prostu bywało za gorąco w tamtych wysokich. Za chyba dwie dyszki? Tak, więc no myślę, że fajne, fajne. No ale wiadomo, to są na jeden sezon, ale fajne i tak urocze mega. I to jeszcze mam te podkłady, no mówię, one nie są chłonne za bardzo, ale tak, żeby były jako takie właśnie, po prostu żeby utrzymywać czystość bardziej łatwiej, no to wzięłam je i to jest ich 8, więc starczy przynajmniej na chwilę, zobaczymy. Nie brałam więcej, bo stwierdziłam,
A i będą mega gówniane, to będzie przypał, ale nie wydaje mi się, bo ja je kiedyś stosowałam, były ok, tylko po prostu niezbyt chłonne, ale nie wiem, możliwe, że zmienili, bo opakowanie zmienili, więc może same podkłady też. Słuchajcie, miałam mega problem, żeby zaparkować i nigdzie, nigdzie tutaj miejsc nie było. I zobaczcie, zaparkowałam tu, odwaliłam trochę dzicz, ale w sumie ładnie zaparkowałam jeszcze tyłem. Kurde, jestem z siebie dumna, ale ta fura jest brudna w ogóle. Ale ja mam czekajcie, czy zamknęłam? Chyba tak. Patrzcie, bez czujników cofania, jak zaparkowałam blisko. Ja nie mogę. W sensie to było, wiecie, trochę ryzyko, szczęście, bo ja to tak mam słabe wyczucie. No ale git, że nie przywaliłam. Mega. Tak aktualnie wygląda baza żulinka. Właśnie mu ją posprzątałam, jeszcze mu nie dałam jedzonka, bo ja mu zawsze tutaj daję dużo sianka, dużo granulatu, jakieś ziółka, żeby on po prostu miał dostęp do tego cały czas. Dopiero co mu tutaj ogarnęłam. Pod spodem ma dywanik, żeby to się jakoś nie ślizgało, ale ogólnie ma podkład higieniczny. Nie po to, żeby sika na niego, bo on sika do kuwety. Tak mu dam kuwetę. Wyjście, jakby chciał wyjść. On i tak siedzi głównie tu, dosłownie gdzie teraz siedzi. Cały czas tak przesiaduje w tym miejscu właśnie. Widzicie, czasem mu się ta główka, mam wrażenie, bardziej skrzywia, czasem mniej, ale jest taki biedny. Najgorzej, bo właśnie go wzięłam do leków, słuchajcie, ostatnio, nie wiem, 2 dni temu to było jakoś rano, biorę go i przez to, że go podniosłam, nie wiem, spięły mu się mięśnie czy coś, nagle mu się głowa wykrzywiła 180 stopni. Słuchajcie, dla mnie to był tak straszny widok, naprawdę, coś przeraźliwego. Jeszcze troszkę mu dam później leki, jak na razie jeszcze niech sobie chwilę posiedzi. No mówię, dam mu zaraz sianko i tak dalej, ale tak chciałam wam zrobić aktualizację. No jak on się czuje? Wygląda źle dalej, ja mu robię masaże tej szyjki, jak na razie ta główka mu się nie odkręca, to mu nie pomaga. Natomiast no, reakcje ma lepsze, tak? Na przykład jak ja podejdę i tak dalej. Widzicie, to on się tutaj zainteresuje. O, wcześniej czegoś takiego nie było. Daje się miziać i w ogóle to jest dobry znak. Coś tam je, nie je wszystkiego, ale generalnie apetyt można powiedzieć, że ma w miarę. Nie chodzi raczej po pokoju, raczej siedzi w miejscu, ale jeżeli jest zmuszony, bo na przykład teraz sprzątałam, to też nie siedział w jednym miejscu, tylko przeszedł się po całym pokoju. Wydaje mi się, że jest poprawa, no ale dalej jest źle i widok jest straszny przede wszystkim, naprawdę to jest tak przykre i ja mam cały czas, wiecie, w głębi serca taki strach, że na przykład wstaję, budzę się i tylko czy z nim jest wszystko okej, wracam do pokoju, się boję wejść, naprawdę, to jest okropne. Zobaczcie, granulaciku nie ruszył, sianka jeszcze też nie, ale myślę, że żurawinkę już się skusi na żurawinkę. No, wiedziałam, to jest mały przekupnik. Chociaż granulat też ogólnie lubię. I mam tu coś, na co też się zawsze skusza, to jest bardzo dobre na wątrobę. Ostropest, patrzcie, patrzcie jak szaleje, patrzcie jak szaleje za tym. <laughs> No to bardzo lubi te ziarenka. Jaki agencik. Aha, no i wydaje mi się, że warto wspomnieć też o tym, że reaguje na smokanie, czyli na wołanie, wiecie. Reaguje, normalnie przychodzi, interesuje się, więc tutaj no słyszy, to na pewno słyszy. Za to, że tak miga, ale bo teraz nie miga, ale jak zrobię ostrość, to pewnie... A nie, nie miga. Patrzcie, jaki cudowny zestaw! Nie mogę, nie mogę. Ale się jaram, o, znowu miga. Mega. Patrzcie na to! Ach, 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 ach.
Mega! Słuchajcie, śnieg. Stęskniłam się za śniegiem, w Stanach nie było śniegu, nie mieliśmy zimy. No może to i dobrze, a teraz co prawda ciężko nam teraz, wiecie, tak się przyzwyczaić do zimna i w ogóle, ale śnieg i to ile sanki w ten weekend, sanki. Ja nie mogę, ale cudo, co prawda troszeczkę zimne, ale jejku, ale cudownie! I to się robią nawet takie, wiecie, śnieżki, pyk, można rzucić. Ja.
Słuchajcie, ja look mega basicowy, ale nie bez powodu taki. Mianowicie, ten sweterek to jest mój świetny sweter do ściągania. Dzisiaj mam moje takie pierwsze kolokwium z matmy. Ogólnie pierwsze kolokwium, a z matmy akurat jest. Powiem Wam tak, nie stresuję się jakoś bardzo, ale obawiam się trochę, jednak uczyłam się dużo. Naprawdę spędziłam bardzo dużo czasu nad tym, zwłaszcza w niedzielę. Dzisiaj jest czwartek, zwłaszcza w niedzielę dużo siedziałam, wczoraj jeszcze siedziałam też dużo nad tym w środę. No i tak, ja nie wiem, zależy wszystko od tego, jakie ten pan da przykłady. Ja nie mam takiej wiedzy matematycznej, żeby sama analizować jakieś, wiecie, nowe przykłady. Ja uczę się schematycznie. Ja mam schemat i później mam zadanie w tym samym schemacie, to ja je robię. Gorzej, jeżeli właśnie da jakieś totalnie inne, nawet nie mówię, że trudniejsze, tylko jakieś inne, bo on może dać trudniejsze w tym samym schemacie, a gorzej jak da łatwiejsze teoretycznie, ale w innym schemacie i ja już będę leżała. Więc to nie jest dobre, że ja tak się uczę, ale ja po prostu, wiecie, no inaczej to nie umiem. I najgorsze jest to, że ten pan daje po prostu zadania bez odpowiedzi i ja muszę zdobywać od ludzi, którzy na przykład byli na korkach, to, czy ja mam poprawnie to rozwiązane, czy nie, czy ja się w ogóle dobrze tego uczę i to jest najgorsze, a w internecie na poziomie studiów niestety nie ma tylu zadań. I my idziemy bardzo szybko z materiałem, tego materiału jest bardzo dużo. Ja sobie, słuchajcie, zrobiłam jakieś mini ściągaweczki, ale mam nadzieję, że nie będę musiała ich użyć, ale mam je w razie czego, gdybym się zestresowała, zapomniała i tak dalej, jakiś tam, wiecie, wzoru, metody i w ogóle. Ale ten sweter jest świetny właśnie do ściągania, ponieważ tak, on ma szerokie rękawy, długie rękawy. Tam możecie włożyć kartkę, mini karteczkę, albo napisać. I zamierzam sobie właśnie tutaj zaraz napisać też jakoś na ręce. I właśnie napisać możecie sobie coś i ten rękaw jest taki szeroki i możecie zajrzeć. Tam jest mała sala, to nie jest na auli, bo to nie jest egzamin, to jest kolokwium. Kolokwium jedno, drugie będzie, wtedy zaliczam ćwiczenia i dopiero będzie egzamin duży z tej matmy i ja dalej nie wiem, boję się dalej, czy to będzie, kurde, ten egzamin z matmy, z wykładów, to będą jakieś definicje, to będzie, będą też zadania, mam nadzieję, że nie definicje, bo jak tak, to ja się mega zesram wtedy. Ale w każdym razie ten sweter ma też ten plus, że on jest jasny, bo ja mam jeszcze taki sam, no może podobny bardzo, szary. Tylko że szary ma taki problem, że jest szary, ciemny szary. I jak mam białą kartkę, to ona się wyróżnia. A tu się nie wyróżnia za bardzo, bo zobaczcie, to jest jasne. Więc jasna kartka, nie za bardzo. Ja co prawda siedzę w drugiej ławce, a ta sala jest bardzo mała, więc naprawdę będzie mi ciężko ściągnąć. No ale liczę, że nie będzie takiej potrzeby, ale w razie czego wolę się uzbroić. Wiadomo, o co chodzi. No i ciekawa jestem. Mam nadzieję, że podchodzę do tego w sumie dosyć, wiecie, ja naprawdę wiem, że ja jestem w stanie to zdać, tylko pytanie po prostu, co mi się trafi, czy będę miała jakieś zaćmienie, czy zapomnę. Ja raczej tak nie mam, ale głupie błędy mogą mi tutaj przeświadczyć. Boję się, że zrobię wszystko na przykład, albo większość, bo no myślę, że mogę jakiegoś zadania po prostu nie umieć.
Ale i na przykład później będzie lipa, że będę chciała sprawdzić, to ma różne sposoby i mogę sprawdzić innym sposobem, albo jeszcze raz to zrobię, jeżeli będę miała chwilę czasu i mi wyjdzie inny wynik. I na pewno tak będzie, bo tam są macierze, słuchajcie, a w macierzy jedna cyfra może powodować rujnowanie całego zadania. I ja się tego najbardziej boję i później będę miała takiego stracha, później zrobię trzeci raz i mi wyjdzie jeszcze inna i to będzie najgorsze, co może być, wtedy to się tak obsram, serio. No ale zobaczymy, no dam Wam znać później, jestem bardzo ciekawa. Powinnam jeszcze podjechać, zatankować i w ogóle załatwić kilka rzeczy, ale szczerze nie wiem i szczerze Wam też powiem, że moja psycha przy starych to jest coś leżącego. W sensie właściwie nie przez starych, tylko przez całą rodzinę, bo naprawdę mam wrażenie, że ostatnimi czasy jestem takim totalnym celowniku, jak coś to złego to ja i w ogóle i to jest tak, że wiecie, małe rzeczy, które teoretycznie ogólnie mała rzecz, jakaś tam mała spina i wywalone. Ale jeżeli tego jest tak dużo, a nie wydaje mi się, żebym była aż tak zła, żeby codziennie, po kilka razy dziennie mieć do mnie, wiecie, jakieś takie totalne wyrzuty, to powoduje mi tak strasznie słaby stan psychiczny, że no zwyczajnie już naprawdę ja czuję bardzo dużą bezsilność w stosunku do tego wszystkiego, co się dzieje. I naprawdę moim ogromnym marzeniem byłoby zamieszkanie, wiecie, bez nich, tylko że nawet ja nie mówię, bo myślę, że wtedy bym bardziej doceniła też po prostu i bym chętniej, nie wiem, z nimi rozmawiała, chętniej bym po prostu tu przyjeżdżała co jakiś czas i tak dalej, bo sprawiałoby mi to większą przyjemność. W tym momencie, no, ciężko, ale wiecie, wszystko jest teraz tak drogie. <clears throat> Ja na studiach dziennych z żulem i tak dalej, po prostu bardzo ciężko było. Ja marzę sobie wyprowadzenie się naprawdę takim fajnym, że wszystko jest fajnie zaplanować, jakieś dodatki, wszystko takie, żeby to był taki fajny czas, takie coś wymarzonego. A tak, no to ciężko. Plus też, wiecie, no wyprowadziłabym się, załóżmy, po kilku miesiącach u lipa, no i wrócić to już w ogóle by była masakra. Wtedy to ja bym miała piekło, naprawdę, więc stwierdziłam, że nie, no jednak muszę troszeczkę się ogarnąć z tym i nie wiem, jak to zrobię, ale naprawdę powiem wam szczerze, że wolałabym chyba już nawet, nie wiem, pracować i tak dalej, jeszcze te studia dzienne ciągnąć i tak dalej, jeszcze ten internet, żula i w ogóle, ale jednak psycha byłaby lepsza na pewno, bo to już jest do tego stopnia, że wiecie, tak, my, nie wiem, może znacie takie uczucie, pełno małych szpileczek i dosłownie każda kolejna to jest już taka bezsilność, że tylko, wiecie, ja już widzę, że jest coś nie tak, jest coś nie tak i już od razu łzy mi napływają do oczu i ja już nie mogę, wiecie, no to jest taki stan, to już jest okropny stan psychiczny, taki najgorszy, którego nie życzę nikomu.
O Boże, widzowie, ale się dziwnie jedzie, ja nie umiem jechać, ja nie umiem jechać, ja nie umiem jechać. O co chodzi, o co chodzi? No, a ci to sobie żarty chyba robią. Ja nie mogę, no nie mogę, po prostu nie wierzę. Nie mogę jechać, słuchajcie, tak pada, widzicie to? Ale dziwnie te koła tak na boki, a raz to mnie przekręciło 360 na skrzyżowaniu, wam powiem.
Dobra, słuchajcie, już jestem w aucie, jest tak zimno, padało cały czas. Ja szłam jak dosłownie na lodowisku, było tak ślisko, no ale na szczęście Wydaje mi się, że jak włączę wycieraczkę, to... Nie, słuchajcie, ja po prostu nie wyrabiam z tym, że ciągle mi się kończy pamięć w tym telefonie, co chwilę. Jak będę kupowała kolejny, to naprawdę muszę o wiele więcej, chociaż tu i tak jest 200, już ponad 256 chyba, więc bardzo dużo, jest tak zimno. Jezu, ja chciałam wam powiedzieć, że z tym kolokwium, szczerze mówiąc, nie wiem, bo jestem trochę wkurzona, dlatego taka zawiedziona, bo poświęciłam bardzo dużo czasu na to, a ten pan dał przykłady nawet nie tyle łatwe, trudne. One były może obiektywnie łatwe, ale on dał po prostu nie to, co ćwiczyliśmy. Nie, zupełnie ani nawet jednego przykładu nie pokazał analogicznego często do tych, które tam dawał. Co prawda, na przykład dwa ostatnie zadania zrobiłam, wydaje mi się, no jestem praktycznie pewna, że dobrze. W pierwszym też było kilka podpunktów, chyba 4. Też wydaje mi się, że co najmniej dwa z nich mam ok. I tam jedno na przykład było zadanie wyznaczyć ekstrema. Dał niby łatwiejszą wersję, ale z trudniejszą pochodną. Ja nie wiem, naprawdę, kurde, dał coś takiego, co... Albo też na przykład poświęciłam wiele godzin na nauczenie się tam jakichś hesjanów, takich trudniejszych rzeczy i nie dał nic z tego. A ja to umiałam, mimo to, że wiecie, kurde, to jest tak słabo, tak mi nie podpasowało po prostu to, ale nie tylko mi, ogólnie ludzie wyszli bardzo załamani z tego. I ja wydaje mi się, że mam szansę, żeby to zaliczyć, tylko nie wiem, wszystko zależy od tego, jak będzie oceniał, czy będzie na przykład dawał cząstkowe punkty, czy nie. Dobrze w ogóle, że sobie sprawdziłam później, bo wyszło mi trochę błędów. Po prostu jak można było coś zrobić dwiema metodami, no to to robiłam, no nie, no to tak. Ale nie wiem, naprawdę nie wiem, boję się, że na przykład, no a w pierwszym zadaniu pewnie będę miała też jeden cały przykład na przykład źle, bo zrobiłam coś, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, generalnie naprawdę jestem troszeczkę załamana, ale też to najgorzej, że będę musiała czekać 2 tygodnie na wynik. To jest najgorsze, 2 tygodnie. I za tydzień jeszcze pan powiedział, że nie będziemy mieć zajęć, odwołuje te zajęcia i będziemy mieć okienko, a zajęcia będziemy odrobić w niedzielę. Mega, po prostu. I to na Teamsie, no w sensie dobrze, lepiej niż tu jechać, ale z drugiej strony ja nie ogarnę z Teamsa nic pewnie. Oj, trochę słabo pod tym względem, ale pan był mega na ściąganie taki, że nie można ściągać i w ogóle, że to można wylecieć za to, więc ja mega się obsrałam, piórnik schowałam i miałam lekkie zaćmienie przez chwilę i boję się, że coś tam przez to źle napisałam, ale no kurczę, powiem wam, że naprawdę. Na przykład wiem, że w jednym zadaniu wynik mi wyszedł chyba dobry, ale fartem, bo ja zrobiłam to źle, więc czy jak on to weźmie i podejdzie do tego, czy mi na przykład da część za wynik? Nie wiem. Nie wiem, naprawdę, nie. Wszystko zależy od tego, jak to będzie oceniał. Bo myślę, że jeżeli by zrobił wymogi takie, że załóżmy ocenia połowicznie, to bym miała szansę, jeżeli całościowo, to na przykład nie. I całe kolokwium, które zajęło mi 4 kartki A4, to będzie 5 punktów. 5 punktów, rozumiecie to? Więc ja nie wiem, tam naprawdę Trzeba mieć chyba wszystko świetnie, żeby... No, jeden punkt odejmuje wam już 1/5. Rozumiecie to? To jest szok. Ruszam, muszę jechać zatankować i jeszcze podjechać tam do sklepu i tak dalej. W ogóle muszę kupić kalendarzyk, bo ja, wiecie, bez kalendarzyka jak bez ręki, a kończy mi się i już mam dużo rzeczy do zapisania na styczeń, jakieś współprace i tak dalej, a nie mam już gdzie tego zapisać, dlatego muszę znaleźć, tylko że ja mam duże wymagania co do tego kalendarzyka, jak co roku po prostu szukam tego kalendarzyka wszędzie. W Biedrze o dziwo są fajne, ja po prostu nie chcę, żeby one miały bezsensowne jakieś strony na motywację, nie wiadomo co, ja tego nie potrzebuję, ja po prostu potrzebuję, że jak otworzę, to mam cały tydzień widoczny i na każdy dzień jest sporo miejsca. No i tyle. I szukam czegoś takiego, może znajdę, może nie. Nie wybieram się jak na razie do jakichś większych centrum handlowych, bo nie mam na to miejsca, bo później, z czasu, bo później po prostu mam jeszcze zajęcia, ale może znajdę w jakimś typu, nie wiem, Action, Pepco, chociaż nie chcę, raczej pojadę do Action i tyle. Jak nie znajdę, no to lipa, ale oby był jakiś fajny. No a jak nie, no to trudno, to jeszcze się przemęczę i poszukam gdzieś, jak już będzie bliżej końcówki roku, bo wtedy będzie na pewno więcej. Chociaż nie chciałabym czekać tego momentu, bo nie mam gdzie zapisywać tego wszystkiego. A i właściwie to się już z Wami żegnam, bo jak tak wyliczyłam materiał, to byłaby końcówka vloga, dlatego dziękuję bardzo za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!